Dobra, za pięć minut spotkanie. Elegancko, forma musi być. Okno otwarte, otwarte, woda jest, jest. E, czy jestem gotowy pod względem wizualnym? Tak, koszula jest elegancko e, tutaj dopasowana. Grzywka w porządku, e, wyspany, osiem godzin w ciszy, śniadanie było, e, trening, pompki, e, bieg, e, chodzenie na świeżym powietrzu. Także forma jest, energia pozytywna będzie. Zacznę od przywitania, potem czasowniki nieregularne. Tam jeszcze były problemy, błędy robił mi w czasownikach modalnych. W ogóle ich nie znał, to nawiążę do tego i będą tutaj robione przykłady z modalnych. There is, there are kompletnie się działo, więc do tego nawiążę i to zrobię. Sprawdzę sobie jeszcze, czy w ogóle mam dobre połączenie, jeśli chodzi o Skype. E, tak, tutaj Artur tylko na Skype'ie jest. Dobra, więc tutaj jak najbardziej możemy na tym działać. Sprawdzę sobie jeszcze słuchawki, czy są w porządku, więc zaraz sobie to przetestuję, sprawdzę. Nie ma kabla, elegancko można będzie rozmawiać i e, połączenie mieć. Jest ok, jest w porządku. E, także śniadanie było, trening był. Spytam go potem, co planuje zrobić w ciągu dnia, czym się będzie zajmował. E, no i oczywiście te modalne poćwiczymy sobie, bo ostatnio były błędy. W ogóle there is, there are robił błędy ostatnio, więc będę musiał go od tego odpytać. Na początku wiadomo przywitanie i będziemy mogli w ten sposób zrobić całą lekcję. Zrobimy to, zrobimy to, będzie elegancko, będzie muzyka, będzie grało, będzie huczało. No a za tydzień odpytam go z tego samego, co było dzisiaj na spotkaniu zrobione. Tak jak mówiłem, woda jest elegancko, damy radę, godzinka i będzie git.